Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Sube i witam Was w kolejnym cotygodniowym podsumowaniu na krypto. Mówimy sobie od A do Z to, co się właśnie stało, to, co nam wnosi zamknięcie tygodnia. Mamy za nami też dwutygodniową świecę zamkniętą i tak jak wiecie, oceniamy gdzieś tam w perspektywie kolejnych tygodni potencjał na to, czy będzie dołek na Bitcoinie i altach i są na to podwaliny, tak? Cały czas struktury są spadkowe, ale gdzieś tam te struktury spadkowe po prostu są bliżej dołka niż dalej, tak? Nasze tygodniowe momentum, które zrobiło na szczycie dywergencję, zmieniło trend tygodniowy na spadkowy, gdzieś tam też już ten dołek po prostu jest na horyzoncie, tak? I teraz jest pytanie za 100 punktów, co ten dołek potencjalny może wnieść i 2-3 tygodnie, niekoniecznie nawet spadków czy wzrostów z tego miejsca, tylko nawet konsolidacji, ten dołek może ucementować. I pytanie, jak to wpłynie na rynek. Tak jak wiecie, ocenialiśmy właśnie zejście z ATH poniżej poziomu 89 tysięcy, żeby wypełnić te wszystkie fair value gapy, które były na dole z perspektywy właśnie miesięcznej, z perspektywy tygodniowej i cały czas oceniamy ten dołek wokół strefy 80 tysięcy, czyli to jest po prostu złapanie tego dolnego tygodniowego fair value gapa, nad którym się zamykamy na Bitcoinie cały czas, wokół którego zrobiliśmy daily dywergencję właśnie lokalnie i pytanie, czy ta daily dywergencja nas utrzyma. Pod nami właśnie jest też cały czas stare ATH z wyfilowaniem całej tej płynności, tak, na tym 73 tysiące i pytanie, czy tam w ogóle po to spadniemy. Dopóki nie ma weekly dołka, jest spadkowo, ale mając taką strukturę na weekly, jaką właśnie widzicie, no po prostu gdzieś tam ten dołek jest bliżej niż dalej, tak, bo wiadomo, jak jesteśmy pod poziomem 0, ten VWAP żółty, który jest właśnie takim przyspieszonym momentum, jak on krosuje 0, to momentum robi dołek, tak, czyli jeżeli ten VWAP już ciągnie w górę, możemy się spodziewać, że jak przetnie poziom 0, to tu będzie dołek, więc to też już trochę nam daje perspektyw na to, że to się może wydarzyć w jakichś najbliższych tygodniach i to po prostu oceniamy. Skala dwutygodniowa tak samo, bardzo ładnie to momentum pociągnęło w dół i też ten VWAP gdzieś tam potencjalnie jest bardzo nisko na dołku i może zrobić odreagowanie. I zaznaczam od razu fakt, że miesięczny wykres nie zrobił zmiany trendu żadnej w tej chwili jeszcze, co potwierdzi na pewno, że jesteśmy na szczycie hossy, tego jeszcze nie ma, więc z perspektywy tego, co obecnie mamy, no są te niepokojące dywergencje, tak? Tygodniowa, dwutygodniowa, która jest słabą dywergencją, bo bardzo wysoką, tygodniowa nawet na szczycie lokalnym, która dowiozła zmianę trendu na tygodniowym wykresie, ale nadal trzeba pamiętać, że robimy strukturalnie potencjalnie wyższy dołek, który właśnie oceniamy. Jeżeli zdefiniujemy dołek, będziemy po prostu inwestować w alty i tak dalej. I to się na pewno ucementuje w momencie, gdy już zobaczymy tutaj dołki na tygodniówce i dwutygodniówce, co może być oczywiście nie na idealnym dołku, tylko gdzieś tam nawet na lokalnym już zmienionym trendzie i zależy nam bardzo zobaczyć na Bitcoinie zmianę trendu na daily wykresie i to podkreśli bardzo mocno intencję pójścia po górę. I co jest niepokojące pod kątem dalszych spadków, to że ta struktura spadkowa nie stworzyła żadnych fair value gapów spadkowych pod kątem tygodniowym, pod kątem miesięcznym i raczej jest to ze skali ogólnej, z tego co wiemy z price action, słaby ruch spadkowy, tak? Bo nie tworzymy żadnych sił spadkowych, tylko gdzieś tam cały czas ten wykres mimo spadków, no szybko gdzieś tam odrabia te straty lokalnie z większymi szpilami. I pytanie właśnie za 100 punktów, co wniesie ta lokalna dywergencja i czy tutaj będziemy w stanie gdzieś ucementować ten dołek. Mieliśmy dywergencję, po dywergencji bardzo chcemy zobaczyć, że ona dowozi zmianę trendu i na to nie widać perspektyw póki co, tak? Money flow na daily jest cały czas malejące. Jeżeli ta dywergencja się zaneguje, to możemy lecieć po nowy dołek albo kontynuować tutaj konsolę w tej strefie i to też nie jest wykluczone. Trzyma nas lokalnie daily fair value gap spadkowy właśnie. Pierwszy model daily internal, external był dowieziony i skończony, więc mamy repricing, odreagowanie i pierwszy opór nas właśnie trzyma już od tygodnia. Pytanie, czy pójdziemy po ten drugi i to są nasze dwie najważniejsze strefy nad nami i chcemy widzieć momentum robiące dołki, tak? No mamy daily na tej dywergencji, która gdzieś tam potencjalnie traci na sile, ale jeszcze się nie zanegowała. Mamy gdzieś tam te dwudniówki, trzydniówki, czterodniówki na dołkach i mamy gdzieś tam perspektywy na tygodniówkę na dołku, gdzieś tam w perspektywie kolejnych, nie wiem, dwóch, trzech świeczek, więc no, nie możemy olać faktu, że już nie jest tak bearish, jak było od góry, tak? Te trzydniówki, które ciągnęły od góry w dół, są na dołkach, te czterodniówki, dwudniówki, to wszystko gdzieś tam ten ruch spadkowy, impuls spadkowy kończy i naturalnym jest oczekiwać po prostu repricing. I problem jest taki, że tego repricingu nawet nie ma dokąd póki co oczekiwać w perspektywie kontynuacji dalszych spadków, dlatego z perspektywy całego wykresu dla mnie ten ruch póki co jest taki, nie? Że robimy gdzieś tam repricing po liquidity i gdzieś jak uklepiemy dołek, to prawdopodobnie będę targetował ATH na Bitcoinie i pod to póki co gramy, dopóki ta struktura całkiem się nie zaneguje. Wiadomo, jest spadkowo, dopóki jest spadkowo, oceniamy, czy ten dołek ma szansę się ucementować, ale dopóki daily nie zmieni trendu, to oczekujemy dalszych spadków tak naprawdę, nie? I struktura na dziennym wykresie, dopóki nie zmieni trendu na spadkowy, to nie ma o czym gadać i to jest na wzrostowy, przepraszam. I to jest nasz pierwszy wyznacznik tego, że klepiemy dołek, żeby dzienny wykres zmienił trend i pokazał intencję ku górze i to będzie potwierdzenie, że gramy właśnie ten internal weekly, miesięczny fair value gap i ta płynność ma nas zawieść na samą górę i pytanie, czy będzie tylko tak samo grabnięcie ATH, tak jak to było wcześniej, czy gdzieś tam już ekspansja wyżej i wtedy też będziemy oceniać potencjał na dywergencję, tak, dwutygodniową, która może skończyć hossę i tak dalej, i tak dalej, więc póki co tak to wygląda, że gdzieś No, nie jestem tak bearish, jak byłem podczas całych spadków, no bo nie mam na to już aspektów. Wszystkie te właśnie momentum wysokich interwałów gdzieś tam jest bliżej dołka niż dalej. Weekly, które by zrobiło dołek, na pewno podkreśli nam to wszystko. I pytanie za 100 punktów, czy do tego 73 tysiące jeszcze musimy spaść, czy nie. I to jest właśnie to, nad czym teraz się skupiamy lokalnie. Tak jak wiecie, właśnie też na Telegramie wklejaliśmy to wszystko. Mieliśmy H4 zmianę trendu. Po osiągnięciu tego dołka właśnie z daily i ten daily fair value gap spadkowy nas tu trzyma, mamy z niego ostry rejection i mamy nad nami H4 fair value gapa na inwersie i pytanie, czy tutaj zrobimy wyższy dołek i polecimy wyżej, czy tu już się neguje. Jeżeli się zaneguje ta struktura i ten daily fair value gap ma spełnić swoją robotę, to zawiezie nas na nowy dołek, nie? Więc automatycznie możemy jeszcze te 73 tysiące targetować. Momentum w tych niskich interwałach gdzieś tam też nie wygląda jakoś turbo źle, ale dopiero będzie źle, jak się zaneguje ta dywergencja, czyli zrobimy gdzieś tam znowu szczyt i polecimy może nawet po potrójną dywergencję na to 73 700. I tak to by wychodziło, nie? Jest spadkowo, jest potencjał na konsolę większą w tej całej strefie, żeby gdzieś tam uklepać dołek. I jeżeli to zrobimy i zdefiniujemy, to targetujemy ATH i taki jest mój ogólny bias na Bitcoinie. Jeśli chodzi o Ethereum, to właśnie to jest to samo, chociaż jeszcze sobie zerknijmy na Bitcoina, na CME, bo CME też jest bardzo ciekawym aspektem pod tym kątem, że mamy cały czas tego gapa, o którym mówiliśmy, który nas trzyma i Bitcoin na CME już zrobił tą robotę, którą chcemy widzieć zrobioną na wykresie giełdowym, tak? CME, czyli to jest te amerykańskie futuresy bez weekendów. Przetestowaliśmy stare ATH, sfilowaliśmy 100% tego liquidity spadkowego, wzrostowego, które chcemy właśnie przetestować na Bitcoinie, na tym wykresie, gdzie tu jeszcze jest miejsce, więc też pytanie, czy tu jesteśmy w stanie uklepać ten dołek, czy też nie. I mówię, chcemy zobaczyć daily strukturę zmieniającą trend, wtedy nie ma po co być w ogóle już tak naprawdę bearish, bo w skali tygodniowej i w skali miesięcznej nie mamy żadnych oporów nad nami, dlatego targetujemy raczej póki co to faworyzujemy, nie? Jeśli chodzi o Ethereum, to też wklejałem Wam tą wielką analizę na mediach wszystkich i dla mnie Ether musi utrzymać tą strefę, od której się odbiliśmy, tak? Miesięczny inverse fair value gap 1770 do samego tego dołka z tej skali 1500 i ta strefa musi nas utrzymać według mnie, jeżeli chcemy kiedykolwiek widzieć jeszcze ATH na tym wykresie. Z perspektyw takich, że trzyma nas liquidity całej tej nogi wzrostowej i jesteśmy pierwszy raz w tym 3-miesięcznym fair value gapie, tak? Bo tu mamy 3-miesięczny wykres który zostawił fair value gapa i to jest 3-miesięczny order block, który nas trzyma, więc nadal perspektywy zrobienia po prostu wyższego dołka w takiej skali jest tu możliwe i nie neguję tego, nie? Niepokojącym jest już fakt, że tam gdzieś tam miesięczny wykres zmienia trend, że miesięczny inwers poleciał na szczycie, tutaj 2800, mamy flipniętą strukturę i mamy bardzo mocny opór na 2800 i stąd możemy gdzieś zrobić dołek, pójść na właśnie 2800 i nawet coś takiego finalnie, więc tu się rozstrzygnie bardzo wiele, ale stąd oczekiwanie dołka nie jest niepoprawną żadną strefą, tak? Czyli 3-miesięczny wykres jeszcze może nam zrobić zmianę trendu pod kątem tego, że jeżeli zamkniemy się 3-miesięcznym wykresem pod tym knotem, to potencjalnie mamy zmianę trendu na 3-miesięcznym wykresie i to może być bardzo bearish. No i mamy też 3-miesięczny, 2-miesięczny, miesięczny wykres na szczytach na momentum, więc to jest też niepokojące, ale weekly znowu dołek na horyzoncie, dwutygodniówka gdzieś tam też może zrobić w najbliższych czasach dołek i pójście po to 2800 minimum nie jest nawet niewykonalnym z tej perspektywy i nadal chcemy te dołki zobaczyć. <clears throat> I daily też zmieniające trend wokół tego i daily na Ethereum wygląda gorzej, ale mamy dobity przepotężny support i właśnie nie wykluczam, że tu może być jedna wielka konsola w najbliższym czasie, więc ciężko będzie teraz oczekiwać dalszych spadków bez tego momentum. Na pewno spadek poniżej 1500 dla mnie to już jest potwierdzenie bessy. I dopóki utrzymamy się tutaj nad i dopóki daily nie zmieni trendu, możemy robić konsolę. Jak tylko daily wykres zmieni trend, to faworyzujemy wyjście górą i tu się nic nie zmienia, nie? ETH na CME też wygląda trochę niepokojąco, bo ten dołek, który nas trzyma na tym wykresie giełdowym, tutaj już go wybiliśmy dołem i jest to bardzo niepokojący aspekt właśnie, że tak mocno tutaj poszliśmy i zobaczymy, co przyszłość nam tutaj przyniesie, nie? Ale póki co tak to wygląda, że gdzieś tam ten dołek mamy po co oceniać. Chcemy widzieć daily zmieniający trend, dzienny wykres i wtedy możemy gdzieś tam nawet fajne odreagowanie dostać. Jeśli chodzi o dominację, cały czas ja jestem na dominacji gdzieś tam bardziej byczy. Mamy pójście właśnie z weekly fair value gapa w kierunku górnym. Miesięczny wykres cały czas silny i nie ma tutaj jeszcze perspektywy, żeby być bardzo bearish, nie? Ta dywergencja, która się wcześniej tworzyła, się zanegowała. Chcemy widzieć pójście po te 66% i pytanie, czy to jest wykonalne, nie? Daily wykres gdzieś tutaj też próbuje lecieć cały czas bokiem, trzyma nas daily fair value gap. Chcielibyśmy gdzieś tam widzieć utrzymanie tej konsoli i pójście górą. Jakiekolwiek wyjście dołem będzie bearish dla mnie tutaj i może finalnie tą dywergencję weekly zacząć domykać, więc ten wykres też bardzo istotny, co wniesie w najbliższej przyszłości.
I dopóki jest struktura bullish, to oceniamy, że będzie kontynuacja bullish. Jeżeli to się zacznie walić, no to się zacznie walić, będziemy to oceniać. Pod nami jeszcze jest ten jeden weekly fair value gap na dole, który mógłby być nawet dołkiem, ale raczej nie mamy po co spadać z tej strefy, <clears throat> jeżeli nie po to, nie? I tak bym to właśnie widział. Dolar, który też oceniamy właśnie, że jest bardzo bearish długoterminowo, gdzieś tam cały czas potwierdza to wszystko, trzyma nas ten miesięczny inverse fair value gap jako pierwszy target i pod nami jest roczny fair value gap, który właśnie targetujemy jako potencjalny pierwszy makro support, z którego jest szansa jakkolwiek iść wyżej. Tylko pytanie, czy po to finalnie też pójdziemy. Póki co na dolarze jestem bardzo bearish i nie ma żadnych aspektów bullishowych dla dolara, przez to też gdzieś to tam z tyłu głowy sprzyja kryptowalutom. Jeśli chodzi o ETH do Bitcoina, ten wykres jest cały czas bearish, tu się nic nie zmieniło. Wiadomo, jakby Bitek podbił do góry do ATH, to Ether i tak skorzysta na tym, tylko pytanie, czy jeszcze w tej hossie kiedykolwiek ETH outperformuje Bitcoina i na to się w sumie nie zapowiada. I targetuje ten dołek na ETH do BTC, bo tutaj nie ma nic za bardzo póki co bullishowego. Złoto bardzo ładnie zaatakowało 3000, to jest to, o czym mówiliśmy ostatnio, że złoto jest bardzo bullish. Zanegowała się ta dywergencja, rosnące money flow, weekly fair value gap, pójście po ATH, chcemy widzieć kontynuację, nowe fair value gapy, które się już tworzą i z tych fair value gapów będziemy oceniać cały czas gdzieś tam kontynuację, tak jak tutaj wcześniej, nie? I nie ma po co być za bardzo bearish. Daily nadal mocne. Gdyby tu się domknęła dywergencja daily, to może być to też niepokojące, ale jeszcze jej nie ma, nie? I raczej oceniamy cały czas kontynuację na tym złocie i jeszcze nie mam nic, żeby być bearish i tak jak ocenialiśmy dołek na tym weekly fair value gapie po ATH, tak samo teraz gdzieś tam chcę widzieć tę kontynuację. Jeśli chodzi o wykres SP500 czy Nasdaqa, tu też się nic nie zmienia. Jestem bearish na tyle, żeby mówić o tym 17 800 i tym półrocznym fair value gapie, który jeżeli by nie utrzymał, to rekordowo nawet możemy lecieć po ten najniższy fair value gap 14 tysięcy, przepraszam, 400 i to są nasze pierwsze linie takie supportu, które mają jakiekolwiek znaczenie dla wykresu. Lokalnie wiadomo, gdzieś tam może być przystanek i pójście na odreagowanie, a długoterminowo raczej jestem bearish na tym wszystkim. Miesięczny wykres, dwumiesięczny, wszystko porobiło szczyty, gdzieś tam lokalnie zmieniamy trend weekly, więc nawet odreagowanie to jest tylko potencjalny niższy szczyt dla mnie.
I dopóki nie zejdziemy chociaż do tego półrocznego fair value gapa, nie mam po co za bardzo być bullish. Daily momentum tak samo jest kontynuacyjne, więc możemy gdzieś tam zrobić szczyt i od razu coś takiego, nie? Zobaczymy, co nam przyszłość przyniesie. Lokalnie może być odreagowanie, long termowo jestem bearish na Nasdaqu, dopóki nie dojdziemy do tego półrocznego fair value gapa, który będziemy oceniać, czy może być dołkiem po ATH znowu. Jeśli chodzi o Total 3 wykres, to tutaj tak samo mamy gdzieś tam te spadkowe momentum, mamy gdzieś tam próbę utrzymania tej struktury, w której jesteśmy, mamy te fair value gapy, mamy ten poprzedni szczyt, który nas trzyma bez przerwy, mamy internal, weekly, external, które utrzymało i gdzieś tam też potencjał na te dołki się tworzy. I jeżeli obecny daily fair value gap, który nas trzyma, nie dowiezie kontynuacji spadków, tylko zaczniemy tutaj flipować tą strukturę na bardzo byczą, to faktycznie możemy mieć tutaj podwaliny pod to, żeby robić jakiś dołek większy. Z racji braku kontynuacji weekly, zamknięcia się poniżej i ten daily support, który mamy, jest kluczowy. Czy lecimy od razu dół, <clears throat> czy flipujemy to górą. Jakikolwiek powrót na górę może być lekko byczy, tak? Więc są tu aspekty, które fajnie to wszystko wnoszą. Mówię, jesteśmy w bardzo tricky sytuacji, gdzie jesteśmy blisko dołków, ale ich nie ma, nie? Więc ciężko tutaj cokolwiek wymuszać i nie wykluczam nadal tego 645 tysięcy, 645 bilionów jako taki makro support pod dołek, o ile od razu po niego polecimy, nie? Others do Bitcoina, gdzieś tam też cały czas ten wykres oceniamy. Mamy podwaliny pod dywergencję weekly, która się gdzieś tam cały czas próbuje w tym range dopełnić. Mamy gdzieś tam podwaliny pod dwutygodniową dywergencję, która ma bardzo blisko, żeby zrobić dołek na jakimkolwiek podbiciu i miesięczny wykres też jest bardzo nisko, nie? Daily cały czas było bearishowe lokalnie w tej konsolidacji, obecnie gdzieś tam zyskuje na sile i pytanie, czy też ten daily trend tutaj będzie w stanie się zmienić i czy flipniemy tego weekly fair value gapa i zaczniemy domykać to wszystko w bullish aspektach, nie? Więc naprawdę nie wygląda to źle pod kątem tego, żeby uklepać pomału dołek. Nie jestem bullish jeszcze na tyle, żebym kupował alty i tak dalej, ale gdzieś tam na horyzoncie o tym dołku cały czas rozmawiamy, bo są na to warunki. Złoto do Bitcoina też mamy bardzo fajne podbicie, mamy wypełnienie całego tego fair value gapa spadkowego i gapa, mamy gdzieś tam przystanek, daily gdzieś tam robi dywergencję na tych szczytach i możemy mieć też podejście pod repricing i zrobienie wyższego dołka strukturalnie właśnie na dole, wokół tych gapów, które tam zostawiliśmy i tak naprawdę jest na to miejsce, żeby po to pójść i na pewno jakbyśmy mieli na tym wykresie spadki, to może to też napędzić wzrosty na krypto, bo to też koreluje, nie? I chcemy finalnie zobaczyć, żeby ten wykres wybił ten szczyt wcześniejszy w skali makro, co potwierdzi nam bardzo bearishowe aspekty dla Bitcoina.
Pod kątem złota, tak? Bo tak jak wiemy, historycznie te momenty wszystkie były, każda dywergencja, każdy zwrot wartości złota do bitcoina był szczytem hossy czy bessy na bitcoinie, przez to też ten wykres gdzieś tam mamy na uwadze i sobie na niego zerkamy, więc mieliśmy podwaliny na przepotężne dywergencje, mamy gdzieś tam pierwsze opory i pytanie, co dalej, tak? Wcześniej też na tym dołku ze szczytu hossy 2021 mieliśmy przepotężną dywergencję, taką samą jak teraz. Pójście do góry, pójście po te fair value gapy, na nich przystanek, odreagowanie i wybicie górą. Teraz właśnie liczę na to samo. Mamy wypełnione wszystkie te fair value gapy spadkowe, przystanek, gdzieś tam może być pójście po jakiś wyższy dołek i kontynuacja góry i chcemy widzieć właśnie wybicie tego górą. Zobaczymy, czy tak też się stanie. To jest proces wielomiesięczny, bo to jest wiadomo skala miesięczna, dwutygodniowa, więc rozwojowo, długoterminowo tutaj to wszystko będzie. Dominacja USDT, tutaj też ciekawy aspekt, bo tutaj bardzo bullish się zrobiło lokalnie. Miesięczne dołki, dwumiesięczny wykres gdzieś tam może zrobić dołek za miesiąc, jakby się zamknął na zielono, i trzymiesięczny wykres, który się zamyka za 14 dni, również gdzieś tam ma podwaliny, żeby robić gdzieś tam dołek na tym wykresie, nie? Trzymiesięczny fair value gap dowiózł dołek, brak kontynuacji i mamy gdzieś tam lokalnie zmianę trendu. I pytanie, co dalej? Trzyma nas order block ten miesięczny jako przystanek, gdzieś tam weekly jest blisko szczytu, daily na szczytach robi gdzieś tam dywergencję, nadal struktura jest wzrostowa i to daily momentum jest kontynuacyjne i mamy też właśnie daily fair value gapa, który może nas wywieźć do góry i pytanie, czy tak się stanie. Jakbyśmy tą strukturę tu flipowali na spadkową, to prawdopodobnie ten miesięczny fair value gap, który się dopiero może utworzyć na dole, może być takim pierwszym mocnym supportem dla nas. I ciężko tutaj złapać jakkolwiek strukturę, tak? Bo mamy gdzieś tam dołki na tym miesięcznym wykresie, utrzymaną strukturę z kwartalnego wykresu, który nie kontynuował spadków i wbicia, tylko utrzymał ten dołek. I powrót nad ten szczyt z tego fair value gapa będzie bardzo bullish, żeby atakować ATH. Pytanie, czy to się stanie, tak? Czy ten miesięczny wykres zrobi dystrybucję z malejącym money flow, gdzieś tam zrobimy szczyt taki bardzo niski i kontynuację do dołu i jest koniec, czy jednak faktycznie flipujemy tą strukturę na górę i chcemy na pewno widzieć na tym wykresie wyjścia nad ten szczyt, żeby było naprawdę bardzo potencjalnie bullish. I lokalnie nie jest jeszcze bearish, tak? Na tyle, ile bym chciał, żeby mówić o tych spadkach, ale gdzieś tam ten szczyt pierwszy weekly może jakieś odreagowanie większe dowieść, nie musi.
I tak by to wszystko wyglądało. Tak jak wiecie, ja też oceniam cały czas spoty. Mamy wykresy typu, to są lista spot, które ja dawałem właśnie na Telegramie pod kątem tego, co mnie interesuje. I jestem zainteresowany. To są alty, które ja śledzę, które gdzieś tam chcę kupić, gdyby było naprawdę fajnie byczo. I nie są to jedyne alty, które są fajne na rynku, tak? Ja nie jestem też w stanie śledzić wszystkich altów na rynku, jakie tylko istnieją i moje kryteria są proste. Od dołka hossy chcę widzieć trend wzrostowy na miesięcznym i tygodniowym wykresie i te alty te kryteria spełniają. Nie interesują mnie alty, które robią niższe dołki do dołka hossy, które nie wybiły szczytu marcowego ostatnio i w ogóle nie mają żadnych sił, tak? Więc te alty mi się podobają. Jest jeszcze takie XRP, ale to są już alty, które są za wysoko dla mnie i wolę kupić te, co robią pełną korektę, niż te, co nie robią tego, nie? I tak samo tygodniówki gdzieś tam już nisko na każdym tym wykresie. Nie wykluczam, że to wszystko może współgrać właśnie z tym, żeby zrobić gdzieś tam ten dołek. I pytanie, czy po to pójdziemy. I te alty są na pewno tymi, którymi ja się będę interesował, z wyjątkiem właśnie TIA, bo TIA jedynym, co mnie tutaj właśnie zachęca, to to, że wyfilowała całe liquidity spadkowe i nawet stąd możemy zrobić bardzo fajny dołek i też robimy właśnie dołki na tygodniówce, dołki na dołek blisko na dwutygodniówce. Gdzieś tam ten fair value gap spadkowy weekly nie dowozi większych spadków i pytanie, czy ten wykres się zreakumuluje, czy też nie. I też chcemy widzieć gdzieś tam zmianę i wybicie obecnie tego szczytu, żeby naprawdę myśleć albo o 7.20, albo nawet o ATH, gdyby jakiś alt season miał mieć miejsce jeszcze w tej hossie, tak? Bo to jest bardzo kluczowe, jakie są warunki na rynku, żeby oczekiwać pod kątem altów różnych rzeczy. Trump na liście tak samo, tylko i wyłącznie przez to, że jest bardzo popularnym coinem, który nawet jak wygląda jak gówno, jak będzie alt season jakikolwiek, to będzie hypowany na maksa, nie? Więc to też jest oczko w głowie i chcemy widzieć zmianę trendu daily na wzrostową i na wyższych dołkach gdzieś tam się podpinać pod te wzrosty. I tak wygląda właśnie struktura tych wszystkich altów. Mamy gdzieś tam kontynuację, wyższe dołki, wybicie szczytów marcowych, zamknięcie się ponad, repricing do 100% dołków i wokół tego robiąc weekly dołki, dwutygodniówki, które by tu zrobiły dołki i daily, który tu będzie zmieniać strukturę na wzrostową. Dla mnie podkreśli dołek i oczekiwania będzie po prostu higher high do tego szczytu i te alty te kryteria spełniają, tak? SUI tak samo, stąd możemy zrobić dołek i atakować ATH, albo jeszcze możemy spaść nawet dalej, bo mamy gdzie spadać.
I dołek nawet tu możemy zrobić, nie? Pepe to samo. Zmienił strukturę lokalną, tylko na Pepe na przykład mamy koncept sześciomiesięczny i sześciomiesięczny fair value gap nas tu utrzymał i też nie wykluczam, że on może ATH jeszcze atakować, gdyby warunki na wykresach na rynku temu sprzyjały. I chcemy widzieć cały czas na altach bez zmian to samo. Daily zmianę trendu, która jest spadkowa, tak? Czyli jakikolwiek trend dzienny podkreśli nam naprawdę koniec tej korekty. I ku temu chcemy widzieć weekly na dołkach i dwutygodniówkę na dołkach i te alty są tymi, które chcę kupić, tak? I każdy ten alt oczekiwania wybicia tego szczytu. A ile by mogło dowieść wyżej, to już wiadomo, ciężko oszacować. Tak by to wychodziło, nie? CRV też wyższy dołek, gdzie to cementuje bardzo wysokie momentum weekly, które gdzieś tam blisko dołka. Algo, które ma strukturę wzrostową, też można śmiało oczekiwać higher high do tego wszystkiego. ADA też, tylko ADA też już ma pod tej podbitce bardzo małą korektę, ale lokalnie coś tam próbujemy utrzymać to wybicie i pytanie, czy tu zrobimy dołek. Jeżeli by tu były podwaliny do dołka, to też ADA bym chciał kupić z perspektywami na nowy szczyt, więc nadal wygląda lepiej niż większość coinów na rynku, z oczekiwaniami na jakieś 100-200%, gdyby miało dojść do alt seasonu, na tym teraz się skupiamy, nie? Więc tak to by wychodziło z tym wszystkim, z moich perspektyw. Zobaczymy, co lokalnie nam tutaj Bitek też zaprezentuje. Potencjalnie robi się fajny dołek, niepotwierdzony. Mamy fajne warunki, żeby o nim myśleć. Dolar sprzyja temu wszystkiemu. No i chyba na tyle by to było, nie? Więc na live wtorek, czwartek będziemy to oceniać bardziej skrupulatnie. No dość szeroko ta analiza przyszła, ale no chciałem podkreślić wszystkie te tematy. Ja nie jestem osobą, co się nastawia na to, że jest bessa, że jest hossa, tylko rozgrywamy wykresy. Od grudnia byliśmy spadkowi, gdzieś te siły spadkowe po prostu się kończą. Są warunki, żeby zrobić dołek, to o nich mówimy, chcemy na tym zarobić. Jak ktoś jest zainteresowany tym wszystkim, to po prostu zapraszam do śledzenia tych wszystkich moich kanałów, na których też będę mówił o tym, że kupuję, na Telegramie, na Discordzie. I pytanie to zdefiniować, kiedy będzie moment, w którym warto kupić, bo zanegujemy gdzieś tam możliwości dalszych spadków i to jest gdzieś tam bliżej niż dalej według mnie. Dlatego ten okres najbliższy będzie bardzo kluczowym okresem, przez to, że raczej to jest ostatni rok wzrostowy na krypto przed jakąś tam cykliczną bessą, więc prawdopodobnie czeka nas ostatnie wejście w jakikolwiek spot na rynku przed jakąś tam prawdopodobnie dwuletnią przerwą na zakupy od dołków po bessie, nie? Więc chciałbym, żeby jeżeli do tego dojdzie, to chciałbym w tym być.
I tyle. Dzięki Wam, zostawcie suba, lajka i zobaczymy, co kolejne dni przyniosą. Na bieżąco będziemy to oceniać. To, że mówimy o dołku, nie znaczy, że się potwierdził. To się w każdej chwili może zanegować, mamy po co spadać. Pytanie, czy jesteśmy jeszcze w hossie, czy w bessie, są za i przeciw. Trzymiesięczny fair value gap tam też powstaje na Bitcoinie, to jest bardzo ciekawy aspekt. I to też będzie potencjalnie bullish jeszcze dla wykresu, tak? Bo trzymiesięczny wykres nam się zamyka za 14 dni i pod nami na Bitcoinie powstaje fair value gap. I też nie wykluczam, że po tego fair value gapa 3-miesięcznego możemy zejść i gdybyśmy wokół niego zrobili dołek, to już w ogóle będzie dla mnie oczywiste ATH wtedy, nie? Zobaczymy, co nam przyniosą najbliższe 2 tygodnie, czy on się ucementuje, czy wokół niego zrobimy dołek. I na pewno gdybyśmy do niego spadli, żeby zanegował się ten 3-miesięczny wykres, musielibyśmy spaść do 70 tysięcy w ciągu następnych 14 dni i gdyby go zanegowali, to potencjalnie będzie bardzo bearish sygnał też, nie? Więc pytanie, co dalej? I na bieżąco czekamy na nowe dane. Dzięki, pozdro, trzymajcie się.